Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nazywam się Filip Dudek i jestem młodszym inżynierem aplikacji w firmie Oprogramowanie Naukowo-Techniczne. W trakcie dzisiejszej prezentacji chciałbym przybliżyć Państwu kilka wybranych, najciekawszych funkcjonalności, które pojawiły się w najnowszej wersji oprogramowania MATLAB i Simulink R dwa tysiące dwadzieścia jeden b oraz nowe toolboxy rozszerzające możliwości podstawowego oprogramowania. Prezentację chciałbym zacząć od przedstawienia nowości w, i zaktualizowanych funkcjonalności w MATLABie oraz Simulinku. Następnie przejdę do całkowicie nowych toolboxów, które są dużym ułatwieniem dla osób, które zajmują się projektowaniem płytek obwodów drukowanych częstotliwości radiowej lub integralnością sygnałów. Najciekawsze i najważniejsze zmiany w MATLABie dotyczą samego edytora kodu, jego wyglądu i możliwości. Pierwszą ze zmian jest możliwość wielolinijkowego zaznaczania kodu. Pozwala to na przykład na modyfikację całych kolumn w macierzach. Przytrzymując wciśnięty przycisk, przycisk Alt oraz zaznaczając myszką fragment kodu, otrzymujemy możliwość jego całościowej edycji. By wrócić do normalnego trybu, należy ustawić kursor na dowolnej innej linijce kodu. By ułatwić odczytywanie naszego kodu na ekranie, mamy teraz możliwość przybliżania i oddalania poprzez wciśnięcie kombinacji Ctrl plus lub Ctrl minus, bądź też poprzez obracanie kółka od myszy z wciśniętym przyciskiem Ctrl. Kolejna nowość to podpowiadanie i automatyczne uzupełnianie. Podczas pisania MATLAB sugeruje nam funkcje lub zmienne, które możemy wykorzystać poprzez, y, wciśnięcie Tab automatycznie uzupełni nasz kod. Kolejne zmiany dotyczyć będą MATLABowego debuggera. Teraz mamy możliwość wybrania danej linijki i użycia opcji Run to Here, która spowoduje uruchomienie skryptu, a następnie spauzowanie go w, w te, dokładnie w tej linijce w celach debugowania. Linijka, w której nastąpiło zatrzymanie, jest podkreślona na zielono oraz oznaczona strzałką. Zmiany wizualne dotyczą także wstawiania nowej sekcji w kodzie. Teraz sekcje oddzielone są od siebie niebieską linią, która może być nieco przyjemniejsza dla oka niż poprzednio żółty kolor tła edytora. Automatyczne uzupełnianie kodu działać będzie także w przypadku nawiasów oraz cudzysłowów. Wpisując na przykład nawias otwierający, automatycznie dodawany jest nawias zamykający, a kursor pozostaje pomiędzy nimi. Aby szybko zmienić wielkość liter w tekście, można użyć nowego skrótu klawiszowego Ctrl Shift A, który dokonuje konwersji wielkości liter na zaznaczonym fragmencie tekstu. Jak widać, można zmieniać między literami wielkimi oraz literami małymi cały fragment kodu. Kolejne nowości dotyczą refaktoryzacji kodu. Mając dany kawałek kodu, którego chcemy użyć wielokrotnie, możemy w łatwy sposób zamienić go na funkcję. Po zaznaczeniu konkretnego fragmentu na pasku narzędzi używamy opcji Refactor i Convert to Function, gdzie możemy zamienić daną funkcję na stworzenie funkcji lokalnej bądź osobnego pliku funkcji. Następnie możemy od razu nadać nazwę naszej nowej funkcji i od razu przetestować jej działanie w kodzie.
Podstawowym sposobem egzekucji kodu przez MATLABa jest wykonywanie każdej linijki programu jedna po drugiej. W przypadku programów zawierających zarówno czasochłonne obliczenia, jak i te możliwe do wykonania w krótkim czasie, bardziej efektywnym podejściem byłoby uruchomienie skomplikowanych kalkulacji w tle tak, by te prostsze operacje mogły być nadal wykonywalne. I w najnowszej wersji MATLABa takie podejście jest możliwe. W prezentowanym tutaj na slajdzie przykładzie znajdują się dwie wersje tego samego programu. W pierwszej z nich, tak jak jest to widoczne, najpierw wygenerowana zostanie macierz dziesięć tysięcy na dziesięć tysięcy losowych liczb, potem macierz takiej samej wielkości, składająca się z jedynek, a następnie macierz C, która powstanie z porównania ze sobą tych dwóch macierzy A i B. Po uruchomieniu tej sekcji widać, że jej wykonanie zajęło ponad półtorej sekundy. W kolejnej sekcji wykonane zostają dokładnie te same operacje, z tym że generacja macierzy losowych elementów uruchomiona zostanie w tle. W tym samym czasie generowana będzie macierz samych jedynek, a następnie poleceniem wait program oczekuje na skończenie czasochłonnej operacji i następuje porównanie dwóch macierzy. Po uruchomieniu tej sekcji możemy porównać jej czas wykonywania, który jest krótszy o około dwadzieścia procent w stosunku do poprzedniego. Nowa aktualizacja dodaje kilka interaktywnych aplikacji możliwych do wykorzystania w Live Editorze. Jedną z nich jest na przykład widoczne tutaj Clean by, Compute by Group. Służy ona do tworzenia podsumowań, wszelkiego rodzaju transformacji lub filtrowania grup w zbiorach danych. Po wczytaniu danych należy wybrać kolumnę grupującą. Następnie możliwe jest określenie, jakie obliczenia chcielibyśmy wykonać, czy to ma być statystyka grup, transformacja danych, czy filtracja oraz na jakich rodzajach zmiennych chcemy operować. W przypadku statystyki należy wybrać, co ma zostać policzone, na przykład średnia, mediana czy wiele innych parametrów. Aplikacja automatycznie tworzy nową tabelę, w której znajdują się pogrupowane statystyki, które możemy przejrzeć, a następnie zapisać, czy też dalej na nich pracować. Dla osób zainteresowanych Arduino pojawiła się nowa MATLABowa aplikacja. Jest to Arduino Explorer App. Pozwala ona na interaktywne programowanie Arduino przy użyciu interfejsu graficznego, dzięki czemu możliwe jest połączenie się z płytką i jej konfiguracja, na przykład odczyt oraz ręczna zmiana stanu pinów, a także aktualizacja ich stanu na wykresach. Dane pochodzące z czujników podłączonych do płytki mogą zostać później zapisane do przestrzeni roboczej MATLABa. Tak jak jest to widoczne na obrazku, możemy skonfigurować wszystkie piny jako wejścia, wyjścia. Możemy ręcznie wpisać wartości na poszczególne piny, na przykład tutaj ustawiam stan wysoki na wyjściu. Tutaj możemy oczywiście ustawić, żeby zapisywać dane z pinów wejściowych.
Następnie wciskając przycisk Record, dane są wyświetlane na wykresie w czasie rzeczywistym i po skonfigurowaniu Arduino wedle, wedle naszych wymagań możemy wcisnąć opcję Generate Script, który mm, wygeneruje nam kod w MATLABa, realizujący dokładnie te same funkcjonalności, co poprzednio używana aplikacja. Tutaj możemy już dodawać dodatkowe funkcje, które będą spełniać nasze potrzeby i um, będą stworzone do wygenerowania na Arduino. Ostatnią już nowością w samym MATLABie, którą chciałbym Państwu zaprezentować, jest bliższe połączenie MATLABa oraz Pythona. Teraz możemy na przykład wywoływać z polecenia Pythona bezpośrednio ze skryptu w MATLABie. Jak Państwo widzą, wynik tego prostego tutaj obliczenia został zapisany do zmiennej res, natomiast zmienne A B C znajdują się w tym przypadku jedynie w przestrzeni roboczej Pythona. Drugą opcją może być na przykład uruchomienie całego skryptu Pythona z poziomu MATLABa, gdzie wynik jego działania może znów znaleźć się w przestrzeni roboczej MATLABa. W ten sposób integracja skryptów tworzonych w dwóch całkowicie różnych środowiskach staje się bardzo prosta i nie wymaga dodatkowych narzędzi. Przejdę teraz do kilku zmian, które pojawiły się w Simulinku. W najnowszej wersji R dwa tysiące dwadzieścia jeden b możemy tworzyć swoje personalizowane zakładki w pasku narzędzi, które zawierają zarówno tworzone przez nas przyciski z istotnymi dla nas funkcjonalnościami, na przykład tutaj otwieranie strony internetowej MathWorks, jak i również są zbiorem istniejących już wbudowanych akcji, które możemy znaleźć w innych zakładkach. W ten sposób tworzymy zakładkę, która jest dopasowana ściśle do naszych, naszych potrzeb. Gdy przybliżany jest widok do części modelu, w rogu pojawia się minimapa, która obrazuje, która część całego modelu jest aktualnie oglądana. Pozwala także na poruszanie tym widokiem. Bloki, które są ze sobą niebezpośrednio połączone, na przykład goTo czy from, posiadają teraz funkcję Related Blocks. Pozwala ona na przejście do dokładnego miejsca, gdzie znajduje się powiązany blok i podświetlenie go. Gdy takich bloków jest więcej, mamy możliwość wyboru z okna dialogowego, którego dokładnie poszukujemy, a zostaniemy przeniesieni do miejsca, w którym się on znajduje. Kolejna nowość dotyczy bloku MATLAB Function, który teraz otwiera edytor MATLABa w nowej karcie w Simulinku. Na pasku narzędzi znajdują się funkcje potrzebne do edycji kodu, znane z klasycznego edytora MATLABa, jak i na przykład Port Manager, który pozwala konfigurować wejścia i wyjścia do bloku MATLAB Function, czy też inne zakładki z pozostałymi narzędziami używanymi w Simulinku, w tym także nasze tworzone przez nas ręcznie zakładki. Simulinkowy pakiet wsparcia dla Androida posiada teraz możliwość generacji kodu tak, by działał on bezpośrednio na urządzeniu z Androidem w celu weryfikacji Processor in the Loop. Używając aplikacji S I L lub P I L Manager widocznej na prezentacji, musimy tutaj skonfigurować odpowiednio tryb weryfikacji, wybierając tryb Processor in the Loop.
Następnie możemy już uruchomić weryfikację processor in the loop. Wyniki tej symulacji są transferowane z powrotem do Simulinka w celu weryfikacji ich numerycznej poprawności i wyników generacji kodu. Przejdę teraz do Toolboxa, który pojawił się w tym wydaniu MATLABa, R F P C B Toolbox. R F P C B Toolbox dodaje szereg nowych funkcji i aplikacji pomocnych przy projektowaniu, analizie i wizualizacji wielowarstwowych płytek obwodów drukowanych do częstotliwości radiowej. Posiada on widoczną tutaj na slajdzie bogatą bibliotekę komponentów, które mogą zostać utworzone i przeanalizowane w, w danym skrypcie. Katalog wymienia dokładnie także, jakie opcje można zmieniać w danym komponencie. Na przykład tutaj pokazuję, e, na przykład cewkę i ewentualne parametry, które można w niej zmieniać. Przejdźmy do skryptu w MATLABie, gdzie na sam początek utworzona zostanie spiralna cewka. Tutaj podaję jej, e, w nawiasie podaję jej wszystkie parametry, e, kształt, em, jaki ma być kształt, ma to być cewka spiralna i, e, ma być na planie kwadratu i wyświetlę ją poleceniem show. Dodatkowo, e, policzę jej induktancję dla określonej częstotliwości. I po uruchomieniu tej sekcji, mm, jak widać, została obliczona induktancja oraz w ten sposób wyświetlana jest na ekranie, e, cewka, którą stworzyliśmy. Następnie utworzony zostanie sprzęgacz, także o określonym kształcie, działający dla zadanej przez nas częstotliwości. I ponownie zostanie on wyświetlony przeze mnie poleceniem show. Jak widać, wyświetla się, e, wyświetlają się parametry całego naszego obiektu oraz jego wizualizacja na takim właśnie, e, wykresie. Następnie w taki sam stwo-, sposób stworzę filtr pasmowo-przepustowy, który będzie miał określono, określony środ-, środek pasma. I ponownie tutaj używam komendy show, e, która pozwala na wyświetlanie tworzonych przeze mnie komponentów. Znowu wyświetlają się parametry stworzonego komponentu, e, oraz jego wizualizacja na takim, e, właśnie obrazku. W nowej sekcji, e, o-, połączę obydwa te elementy w sposób kaskadowy, czyli zarówno sprzęgacz, jak i filtr.
W ten sposób bardzo, bardzo prostą metodą możemy projektować komponenty do pracy w częstotliwościach radiowych, zarówno bezpośrednio pojedyncze komponenty, jak i bardziej skomplikowane elementy złożone z kilku bazowych komponentów. I znów komendą show wyświetlam stworzony układ. Następnie mogę wykonać analizę takiego układu, na przykład analizę rozkładu natężenia prądu przepływającego w tak stworzonym obwodzie, także dla zadanej częstotliwości. I po uruchomieniu tej sekcji i odczekaniu chwili wyświetla się taki wykres rozkładu natężenia prądu na prototypowanej płytce i mogę następnie wyświetlić ten wykres chociażby na pełnym ekranie, czy zmieniać na przykład skalę kolorów, żeby lepiej uwidocznić miejsca szczególnie narażone na przepływanie dużych prądów. Innym rodzajem analizy, jaką mogę wykonać, to na przykład analiza tak zwanych S-parametrów, czyli parametrów rozproszenia. Najpierw należy stworzyć zakres częstotliwości, dla których chcemy policzyć te zadane parametry. Następnie podajemy komendę, w której chcemy policzyć parametry rozproszenia, podajemy nasz układ, który, dla którego chcemy dokonać tej analizy oraz zakres częstotliwości i e, będzie tutaj wyświetlany wykres tych S-parametrów. I tutaj obliczenia zajmują już znacznie dłużej czasu i zajmują tym więcej, im więcej jest tych częstotliwości, im większy jest zakres tych częstotliwości. Natomiast po chwili, po przejściu przez wszystkie punkty częstotliwości wyświetla się wykres S-parametrów dla stworzonego przez nas układu, który możemy następnie analizować i sprawdzać jego działanie i sprawdzać zgodność ze specyfikacją naszego układu. Kiedy będę już zadowolony z parametrów naszego układu, bądź też będę chciał sprawdzić wpływ materiałów, z jakich te układy są stworzone, mogę otworzyć także katalog materiałów, z jakich może być wykonana płytka P C B. W katalogu tym widać parametry, jakimi charakteryzują się dane materiały. Widać na przykład przewodność, grubość danego materiału czy jednostki. Gdy jestem już zadowolony z utworzonego projektu zarówno pod kątem komponentów, jak i materiałów, z jakich jest stworzony, mogę skorzystać z automatycznego generowania plików Gerber, które od razu mogą zostać przesłane producentom w celu wykonania płytek. Pliki Gerber jest to taki standard w przypadku tworzenia płytek P C B i praktycznie każdy z wykonawców tych płytek będzie, będzie w stanie je odczytać.
Takie pliki Gerber mogą zostać także zaimportowane do innych programów do projektowania P C B i tam mogą być dalej edytowane. Tak jak to widać, po uruchomieniu komendy automatycznie wyświetla nam się taki, e, jeszcze wizualizator wraz ze stworzonymi, e, plikami Gerber. E, I tutaj przenosząc je do, mm, do osobnego okna widzimy wizualizację płytki P C B, w jaki sposób ona wygląda. Jest, e, policzona jej powierzchnia. Można ją obejrzeć z każdej strony, no i oczywiście wczytać w innych oprogramowaniach, edytować bądź też przekazać bezpośrednio do wykonania. Kolejnym toolboxem, który, em, jest nowością w tym wydaniu MATLABa, jest Signal Integrity Toolbox. Jest to narzędzie przeznaczone dla projektantów połączeń szeregowych i równoległych wysokiej prędkości. Daje możliwość symulowania i analizowania połączeń o różnych parametrach i sprawdzania przebiegów danych lub zgodności ze standardami komunikacji. Używając, e, Serial Link Designer App możliwe jest stworzenie połączeń szeregowych. Korzystając z takiego graficznego edytora tworzony jest nadajnik, odbiornik, ustalane są parametry sygnału. E, Dodatkowo używając na przykład modeli I B I S A M I, stworzone połączenia są symulowane w celu analizy takich parametrów jak straty, przesłuchy, odbicia i wiele, wiele innych. Podobnie działa to z Parallel Link Designer, gdzie analizowane są połączenia równoległe. Korzystając z takich właśnie interfejsów graficznych widocznych tutaj na slajdach, można sprawdzać zgodność połączeń z ograniczeniami dotyczącymi na przykład czasu czy integralności sygnału. Wszystkie połączenia można porównywać z obowiązującymi standardami. Signal Integrity Toolbox posiada wbudowane około czterdzieści pakietów, które sprawdzają zgodność między innymi z P C I E, D D R, U S B czy na przykład Ethernet. W połączeniu z Parallel Computing Toolbox możliwe jest równoległe symulowanie projektowanych układów. Możemy utworzyć eksperymenty, gdzie w każdym z nich projektowany układ charakteryzuje się innymi parametrami, równolegle je przesymulować, co przyspieszy znacznie badanie oraz porównywanie ich charakterystyk, na przykład na takich, e, wykresach jak widocznych tutaj na slajdzie. Signal Integrity Viewer App posiada szereg przebiegów i wykresów, jakie można wykreślać, tak jak na przykład diagramy oczkowe, wykresy parametrów rozproszenia, e, które pozwolą nam ocenić jakość naszego projektu. Możliwe jest także połączenie dwóch wspomnianych przeze mnie toolboxów, czyli R F P C B oraz Signal Integrity. Tworząc schemat płytki P C B, następnie możemy go zweryfikować pod kątem integralności przesyłanego sygnału. Podobnie możemy wykonać taką analizę na projektach płytek utworzonych w innych oprogramowaniach, takich jak na przykład Altium czy Cadence Allegro. No, aby dokładnie przedstawić wszystkie funkcjonalności, nie starczyłoby godzin w jednej dobie, zatem, e, zachęcam Państwa do zajrzenia do dokumentacji R F P C B Toolbox oraz Signal Integrity Toolbox, które posiadają kompleksowe przykłady, gdzie tłumaczone są wszystkie funkcjonalności, które wymieniłem i wiele, wiele więcej. To samo tyczy się zmian w pozostałych toolboxach i samym MATLABie i Simulinku. Jest ich tyle, że nie sposób przedstawić wszystkie w krótkiej dwudziestominutowej prezentacji. Zachęcam zatem do zajrzenia na stronę firmy MathWorks, gdzie zaprezentowane są wszystkie zmiany pogrupowane względem toolboxów. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.